No siema.
Siema. Logowałeś się już na konto lolowe? Drugie?
Nie, a co się stało?
No loguj się.
Bana mamy?
Nie wiem. Nie, aż tak chyba nie. Trochę lżejsza kara. Zobacz sobie. Znaczy ja mam pomysł, jak z tego wybrnąć, ale to spokojnie. Zobaczymy, czy masz to samo, co ja.
No nie mamy postaci.
Mhm. Nie mamy league partnera już.
Ale na tym koncie.
Autograf. Jak, co, jeszcze raz powiedz, końcówkę, że co?
No, na tym koncie.
Tak, na tym koncie nie mamy postaci, no.
No to nie mamy league unlock, czyli coś się zbugowało.
Mi się wydaje, że po prostu tam zabrali, nie?
Ale jak zabrali?
No jak dali, to i zabrali. 30 czerwca już, a tam było, że konta będą do końca czerwca. Czyli łącznie z dzisiejszym...
No co ty gadasz? Co ty gadasz? Czekaj, do zobaczenia na maina czy mam, ale na mainie chyba miałem też.
Nie no, na mainy pewnie masz, chodzi o te konta, one mają do tego. W sensie miały mieć do końca.
Nie no, zbugowało się, nawet końca nie ma, nie?
No nie ma, nie ma jeszcze. Bugowało się. Mi się wydaje, że nie ma takich bugów.
Nie no, my... Nie no, na tym koncie nic nie pisaliśmy, człowieku. Nie no, na mainie mam cały czas.
To prawda.
No to...
Dobra, powiem tak, ja otworzyłem skrzynki Hextech, wyleciał mi Amumu, kupuję jeszcze Nautilusa.
Ja pierdolę, naprawdę? No dobra, czekaj, to się...
Buziaczek dla ciebie, dziękujemy.
<laughs>
Kurwa, no zróbmy to, no.
Siemano overpower, siemano widzowie.
No idę się logować, nie?
Miłego piątku wam życzę 3.
Ale no szczerze nie będę kupował postaci, no to jest zbugowane coś. Weź się przeloguj. Pa, już konto chyba nieaktywne. Nie zabeczka, ty. Chyba, że się zbugował klient po prostu, czekaj, przeloguję się. Klątwa za nie...
Nie no, zalogowałem się.
Ej! Krzychu!
Co?
Klątwa za nierozegranie serii.
To na pewno to, no.
No <laughs> chciałeś sprawdzić, czy będzie.
League partnera zabrał. Kurwi. <laughs> A nie, mówię, że seria będzie przegrana, to trochę jednak predykcja się różniła od rezultatu.
No ale wiesz, jak nie wejdziesz do mięty, to nie jest wygrane, nie?
Jak tam jeszcze dwie gry były do zagrania, no nie, to już... Na co ty mi chciałeś namówić?
<laughs>
Ja pierdolę. Dziękuję, podstawowy.
Dobra, dobra. Zaraz idziemy levelować konta na normalach, nie? Bo mnie denerwują te chłopy. I gramy, naprawdę gramy Nilah, Nautilus. 100% gameplay będzie tylko.
Dobra, to zróbmy na razie kolejny tydzień, będziemy levelować konta, a później będziemy przez tydzień grać Nautilusem Nilah.
Dobra, ja powiem tak w ogóle.
Tam...
Najpierw kupujemy RPG-ki, kupujemy X-boosty, kupujemy wszystko boosty. Levelujemy konta 2 dni, po czym gramy 3 dni na full tryhardzie i wbijamy Master Memory, że możemy grać, jest git.
Dobra.
Dobry pomysł.
Spoko, no.
Idę K'Sante. K'Sante sprzedaj. 3150 kosztuje. Darmowy jest K'Sante, bo wbiliśmy z tego.
A. Rozmień na esencję, faktycznie.
Otwórz skrzynki, otwieram skrzynki jeszcze w ogóle. Proszę postać.
Ja w ogóle Amumu dostałem.
Postać, nie skrzynki. Jest, kurwa, trafiłem postać, ale Kayle, ja pierdolę, dobra.
Postać, postać! Nie! Ty nawet... Dostałem Kayle, nie? Ale dobra, ona... Ty, droga jest ta Kayle.
Dogma w rozmin.
Rosnąco. Dobra, kupuję postacie, nie? Z 10 dopiero? Nie, to są jakieś jaja? Czemu Yuumi za 450 w ogóle Blood Essencji? Znaczy, nie, czemu Yuumi jest tak tania?
Nie wiem. Mega tanie, no.
An error, ty. Error mi wyskoczył jakieś.
Tego Nautilusa nie ma w żadnym pakiecie.
Ty. Mi już postaci nie chcę kupować.
Esencje się skończyły.
Nie, error ty jakiś. Ej, taka to jest... Ty, taka to jest zbugowane, człowieku. Dobra. Raz, dwa, trzy.
Ja pierdolę, nie mogę kupić, nie wiem, wyloguję się, zaloguję może.
Ej, kurwa. To jest 3000 RP-ków, człowieku. Nie no, pierdolę trzy... Wiecie, ile to jest 3000 RP? Patrzcie. To jest 35 euro, albo... No nie, to jest więcej, to jest...
100 złoty wydasz? No we.
To jest 30... No nie będę wydawał 100 złotych na to, co ty? Ja wolę poczekać, ja wolę poczekać poniedziałek, ja wolę poczekać.
Nie będę wydawał. A dobra, a jak widz ci zdonatuje, to wydasz.
Krzychu, chodź na Smurfa sobie pogramy. Czemu ludków nie mamy?
Nie mogę kupować przez sklep widzu, bo ty widzu myślisz, że ja mogę przez sklep.
Rybson. Rybson.
Nie mogę.
<laughs> Logujemy się na konta i nie mamy League Unlocked. Challenge z postaciami, którymi gra na mainie. Nieprawda. Zero tryhardu. Nieprawda. Wpierdol goldów. Nieprawda. Dzień opóźnienia. Nie z naszej winy. Przerwa. Jest potrzebna. Brak przygotowania. Nieprawda. Wyzywanie widzów. Nie było. Narzekanie ARQUELa też nie było. Kurwa! Ale naprawdę, no kto by mógł się spodziewać, że Riot Games będzie takie problemy z kontem robił, no. No ja nie wiedziałem.
Mhm.
Wypierdalamy! Krzychu, na konta! Załatwiłem.
Już? O kurwa.
Ta. Przesłałem mu twoje fotki spod prysznica mi wysłałeś.
Dobra, fajnie. Dodaj teraz tak hashtag uratowani.
O, W wzięła, dobra, git. Ku, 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 dobra. Madredzik.
Nie mogliśmy do końca? A może nie.
No chciałbym flashować, nie? Oho, ho.
Spaliłem się. Bo wiesz co? Bo wszedłem w Dravena i później, żeby wyjść na dwóch range'ów, ja muszę przetankować deep. A później chciałem relika rozbić. Nie mogłem relika rozbić, bo nie było minionów na low HP, więc musieliśmy oddać im priorytet. Też, no chujowo, chujowo to rozegraliśmy, ale dobra. Się dzieje. Ping tu stoi, rości, że go mogę rozwardować?
Co on cofnął? Pod Irkę skoczy, kurwa.
Kurwa, Kane'ów tu jest.
No to do góry czemu nie?
Bo tam był ktoś jeszcze.
Nie, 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 dostaniesz Q znowu.
No. Kurwa, nie wiem, podkusiło mnie, ja pierdolę. Nie widziałem, nie patrzyłem, wiesz?
To teraz flaszku na jak się tak wysunie.
Nie patrzyłem nawet. No ogólnie to cały czas ten Kayn tu pewnie jest. Nie? Draven w ogóle będzie chciał teraz skraszować i cofnąć do bazy.
Drake'a robią czy nie? Dobra, wchodzę, kurwa, przecież to jest.
Niekoniecznie, niekoniecznie. Mam.
Useless cleanse.
Myślisz, że go wyselujesz?
Wesolego na pewno.
Faktycznie.
Tepek leci, Kayn z prawej, Morgana obok. Kurwa, się leczy, nie?
Ciężko, co? Kurwa właśnie, no. Tak samo. Pojebane.
Oj, kurwa, dostałem binding? Tak. Niezłe jajca. Trochę głupia, głupia akcja w sumie.
Głupia w chuj, no. A ten Kayn dobrze skaluje niestety.
I se Syndra na początku.
Ej! O kurwa.
O kurwa.
Ty, dużo czasu kupiłeś.
No tam Maokai taką merkę zakurwił, że podobijał wszystko praktycznie. Ma obrażeń Maokai, ja mam wrażenie, że tam zone-topował.
W ogóle ten jego demonik 4000 zrobił.
Zajebista gierka, ty.
Diament!
Gdzie jest w ogóle, kurwa, Urszulin?
Miniony trzeba odchudzić, się nie da.
No go. Ogólnie to zjebałem, bo dasha dałem to jakby w stronę tureta, jakoś losowo.
Ja też ginę.
No jest okej, no straciła, no. I Lee Sin zyskuje, whatever.
Nie, to my straciliśmy.
Flash łysy, biegnę. Będę szybszej.
Mam łysego? Nie mam.
Aj. No ładnie zagrał, ty.
Ja pierdolę. Tragiczna jest Natalia. Tragiczna jest w chuj. Go, zamykamy, zamykamy, zamykamy. Mam hooka. Dobra.
Ładnie.
Idziemy. O kurwa. Czekajcie, nie wchodźcie, bo nie ma Garena, nie ma Garena. Nie miało to znaczenia chyba, że nie ma Garena.
No jakoś miał.
Widzowie, tutaj D1 mastery same. I taki winek? Co wy na to?
Rel w lesie? Raz mieliśmy rel w lesie. I powiem tak, nie zrelowała. Ej, Klęs. Ja pierdzielę, no! Widz mi powiedział, żebym Ghosta zrobił w ostatniej walce. Znaczy, Champion Seleccie. Dobra, gram bez klęsa. Może być, może być. W sumie znaczy ja roba, nie? Co tam?
Najnudniejszy challenge w historii. Tak. Jakieś rekordy bijemy.
Najnudniejszy lane?
Nie, challenge, bo ja gram Nautilusem.
A to nie jest, ale to nie jest challenge, to nie jest challenge. Ja powtarzam, to nie jest challenge. Do challenge'u się człowiek przygotowuje na świeżym koncie.
Nie no, jest. Widzowie i tak nie wierzą.
Ale nie.
Jak ja mówiłem, że wbijamy mastera na duobocie, to większość pisała XD, KGW, jak ty na mainie nie możesz na topie wbić.
Ale...
Tak mi pisali.
No to jest klasyk, no to jest klasyk. Ja to są widzę gorsi od Bruce'a, nie? Od Disa nawet.
No tak było, widzowie, tak było. W ogóle nawet nie wierzyliście, że damy radę. A idzie tak dobrze, że mówicie, a nie graj tym, bo to za łatwo, za łatwo, wygrywa, że nudy, nudy. No ale nie wiem.
Konta zboostowane mamy i tyle.
A, no tak, pominęliśmy Silver i Gold, no w sumie dlatego.
To jest oszukany challenge jak coś. Ten challenge.
Oszukany, oszukany. Zmieniamy nazwę challenge na oszukany challenge.
Ale to nie challenge. Proszę nie nazywać tego challenge'em.
Oszukanym?
Challenge jak robisz taki full tryhard, taki totalny spocony tryhard, żeby nie przegrać ani jednej gierki, albo przegrywać jak najmniej. Naprawdę. A ja uważam, że sobie gramy na luzie i se w konia walimy czasami i nie wiem. A to, że Krzychu gra trzema czempionami na krzyż, to nie mają jednak coś.
Ja mogę zagrać czymś innym, ale ty nie chcesz Senną grać.
Do sceny jest tylko Tahm Kench. A Tahm Kench jest w tych trzech postaciach.
Nie. Może zagrać też Nasus Senna.
Nie, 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 weź.
Nie, poważnie.
Ja uciekałem w krzak. Ty, pa, rel. Piera się, piera się, Krzychu.
Nami?
Możemy, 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 możemy.
Możemy, możemy. Mam hooka, mam hooka, mam hooka, ale nie.
O kurwa! Jest okej, pa. Nie zatrzyma się wrażeń. Fajnie, tankuję, o jednak.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Dobra, zegarek jest!
Dzięki, że jesteś 3.
Dobra. Zegarek przyszedł, bez many rzucił bombę i może spierdalać.
Ale że Akshan go tak kurwa ten wyprzedził? Ja nie widziałem tego. Dobra, bo to kurwa STR, no, pod statika, nie? Zilan. Fajnie, fajnie, z Longswordem se zaczął.
Aha. I widzowie chcą, żebym ja testował sobie postacie. Jak mamy takich ludzi w życie. Może nami hook stary się wysunie.
Może być nami, może być nami. Dobra, ja zacznę chyba. Wejdę tutaj, patrz, od razu z flashem, dobra? Go.
No. Bo ty wciągasz ich do środka.
Flash nami. Tak, mam taką erkę Oriany. Tylko nie instant.
Spoko.
Wieda, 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 czekaj, pa.
Weź, weź. A ty... Mamaszkę, mamaszkę, mamaszkę! BUM, kurwa!
Kurwa, Krzychu, na mnie nie miała flasha.
Aszka miała?
No.
To czemu nie flash? Hook? Dawaj. O kurwa, ja uciekam. Nie no, odjebałem.
Co?
Mogłeś zasłonić.
No przecież, no kurwa.
Kurwa.
No oczywiście, że mogłem.
No dobra, nic.
No kurwa i dwa się, ja pierdolę, no!
Ja pierdolę.
Kurwa! Weźmiesz Akshana jakimś cudem, to dawaj, o, o. Ładnie. Flash nami? Nie. No, no, no.
Ja pierdolę, no. Flash jest kurwa dostępny, no.
Zajebiste combo, kurwa, w powietrzu tą rel zajebał. Kurwa! No nie mogę! Nice jump!
O, czekaj, cześć! Kurwa! Nie widziałem TPK.
Aha, bo ty się cofnąłeś. Nie widziałeś tego? Okej. Dobra, chuj z tym Aatroxem, bo też jest martwy. O ja pierdolę. Wszyscy giną. Albo nie? Ty, dobra, nie jest najgorzej.
Kurwa, no jakbyś słyszała, to byśmy zabili, no. Ta rel też pinguje jak pizda. Się to wpierdalam.
Okej.
Nie mam many, kurwa.
Ginę. Chyba, że pomożesz.
Ona ma bardzo mało obrażeń. Idzie Action, znaczy Zilan. Oj. O, o, o.
Aszka? BOOM! Dobra. Może się nami złapiemy. A ta portka na mnie.
Uważaj na Actiona i na nami. Ewelina i Action.
Dobra, to tower, po prostu tower, po prostu tower. Hej, tower, nie, nie?
Nie, nie, nie.
Dobra.
Ewelina Action, kurwa, no przecież mówię.
O kurwa, stary.
Ja pierdolę!
Ja.
Bomba. Jest. Ja pierdolę, nice, dobrze, w chuj, zniszczyliście ich.
Ej, nie ma Wladimira z nimi, możemy spróbować, mi się wydaje.
Tu Action, Action idzie.
Idę, idę. Widzieli mnie jak coś. Uważaj. Mnie nie ma. Idę. BOOM! <laughs> To się wyjebał tym Władimirem.
Szkoda, że go nie było.
To jest gówno. To jest gówno.
Nie, za bardzo się pierdolę. Nie mieliśmy Zilana tutaj, nie mieliśmy kurwa Zilana tutaj. Nie zauważyłem tego.
A, widzisz.
Relku maczacze.
Dobrze zagrała, no.
Tankuj, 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 tankuj. Oj.
A mogłem, mogłem, mogłem. O kurwa.
Heh! A! Dobra, flash. To był okrzyk bojowy. Coś, ale no, to trwa.
Oj. RK w nich? Z dołu Ewelina raczej. Oj, wierzę źle.
W sensie, kiedy będziemy mieć masterowe MMR? Bo gramy na D1 Master cały czas.
A to są ludzie, którzy mają po prostu obniżone też.